Nie wierzę, jaką niespodziankę Monika zrobiła. I tam jest druga torba jeszcze. Zobaczcie. Zamówiła McDonalda nam. A jakie torby mają fajne. Ja ci nie mogę. Tutaj mamy picie. Tu mamy jedzonko. Nie będziemy jeść. Ale jaka niespodzianka. My wróciliśmy dwie godziny temu z Fuerty. Dwie godziny temu, nawet mniej. Półtorej godziny temu jakoś tak. I wszyscy śpią. A Monika zamówiła McDonalda i będziemy teraz w dwójkę jeść. Dziękuję, Monia. Ale to szalona noc normalnie. Mama z córką siedzą o pierwszej dwadzieścia nad ranem i będą McDonalda zajadać. No normalnie odjazd, co? Pierwszy raz takie coś robimy, Monia. Mamy, dajcie znać, <laughs> czy jadłyście już z córkami w nocy McDonalda? <laughs> Zobaczcie, mamy frytki, mamy Big, Big Mac. Jakie ładne kartoniki w ogóle teraz robią. Big Maca, Chicken Nuggets. Mamy tutaj uuu, karmelowego paja Galaxy, jeszcze jedne frytki. No i kola. Smacznego dla nas. Mm. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Rozpoczynamy takiego vloga chwilowego z domu i właśnie przyjechałam z Moniką do Lidla, bo jest w domu pustka, wiecie, no mamy jakąś tam wędlinę, chleb, ale y, mam ochotę rosołek ugotować. Max już jest w szkole, Monika go zaprowadziła. Zaraz też Monikę zawożę do domu, ale właśnie mówię, chodź zatrzymamy się przy Lidlu. I te bagietki pachnące kupię i jeszcze kiełbasę. O, idziemy. Pierwsze co, idę po bagietki. O, rogali nie ma, chciałam też rogala wziąć. Nic nie ma, ale jakie pustki. A my specjalnie tu z Monią przyjechałyśmy. No ale dobra, wezmę te bagietki. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne cytryny mają z listkami.
O, tutaj są kabanosy, a ja szukałam. Zrobili tutaj taki regał z podsuszanymi wędlinami, które nie muszą być w lodówce.
You watch me under the light. So keep me in your sight. 'Cause I can do all night. You can call it what you want. I got something else in mind.
trzydzieści dziewięć dwadzieścia jeden. O, zamknęłam samochód. <laughs> Coś tu strasznie duży ruch dzisiaj jest. Nie wiem co to. Przecież nieraz jechałyśmy do ciebie tak rano i nie było takiego ruchu hmm. w całą drogę.
Time. So don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound.
Zajechałam pod Moniki dom. Ona idzie walizkę na górę zanieść. To ja sobie pomyślałam, że może pokażę wam, co Monika kupiła w Lidlu, bo mój food haul zrobimy w domu. Monika wzięła sobie sałatę, śródziemnomorski styl, łagodna. Co ona tu jeszcze ma? Bekon. Fajny. A, bo to jest wędzony. Bardzo fajny. Ale pachnie. Bułeczkę sobie wzięła pewnie na śniadanie. Monika cała w ogóle zadowolona, bo Ben później do niej przyjeżdża, w końcu się zobaczą. Ogórek, mozzarella. Tutaj ma jakieś pikantne salami kąski. Chili. <laughs> Jak od razu widać, że Monika pikantne, ostre lubi. E, batoniki proteinowe, szczypiorek. Wzięła sobie też szota, imbir i kurkuma. Turmeric, zawsze mam z tym problem. Awokado, marchewka, worek i co tu się ukryło w siatce? Aha, tego też byłam ciekawa właśnie, co ona tutaj ma. Zobaczcie. Ona kupiła tutaj jeszcze <clears throat> jakiegoś szota. pięć razy sto mililitrów szot. A, czyli odmierza się po sto mililitrów i pije. Bardzo fajne. Ja mam w ogóle w planie, widziałam takie małe, fajne buteleczki na Amazonie i chcę je zamówić. Były szklane albo plastikowe, ja chyba wezmę plastikowe i chciałabym robić takie szoty właśnie i przelewać do takich buteleczek, tam chyba dwanaście w zestawie jest. I żeby sobie w lodówce stały i żebyśmy codziennie z Wojtkiem sobie po szociku pili. No.
Dobra, Monia weźmie zakupy i jeszcze plecak tu ma i jedziemy do domu. Moje zakupy wam pokażę. Jeny, a tak dziwnie było po takim czasie, wiecie, do Lidla, jeśli takie zakupy robić, w ogóle nie mogłam się ogarnąć. No jakaś taka rozkojarzona, ale to też zmęczenie swoje robi, bo my z Moniką po drugiej rano w sumie poszłyśmy spać, a już o siódmej budzik mój dzwonił, a jeszcze w międzyczasie Wojtek wstawał do pracy i ach, taki dzień dzisiaj będzie. Nie wierzę, no mówię, że nie mogę dzisiaj się skupić. Zobaczcie, przyjechałam do Morrisona, jestem na Cowgate. Przypomniało mi się, że przecież rosół mam dzisiaj gotować, a nie kupiłam makaronu spaghetti, żeby połamać do rosołku, także idziemy do środka. Jeszcze muszę dzisiaj odprawę zrobić dla nas wszystkich na loty do Gdańska. O, co za ostatnie dwa tygodnie mamy, normalnie fajnie. Same podróże. Albo nie, nie biorę koszyka. I pewnie będę tego żałowała. <laughs> Uuu, zobaczcie, jakie ładne kwiatki.
Through the night, we don't need to slow down. Take it all, I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark, so shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors burn. Any man, close your eyes, follow the sound. Keep it coming through the night. We don't need to slow down. Take it all, give you what you need.
No fajne tutaj mają rzeczy w tym sklepie, ale nie będę tutaj za dużo chodzić, bo wszystkiego by mi się chciało. A nie ma sensu teraz przed wyjazdem kupować, także idziemy do kasy.
Stay with me. I love you in the dark. So shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. So take it all, give you what you need. If you stay with me.
If you have a More card, please scan it now.
To jest dzisiaj bardzo ciężki dzień. No po prostu taki ciężki, ja cały czas nie mogę dojść do siebie. Jak to się mówi?
Mogłabym powiedzieć, mam jetlag, ale jetlag to nie chodzi o to, że jest taka różnica w czasie, jak podróżujecie i potem nie możecie przestawić się na dany czas. Ja mam inny jetlag, ja mam w sensie, że za mało spałam, za dużo do ogarnięcia, bałagan w domu taki, że y, nie pokażę Wam dzisiaj naszego salonu i nie mogę się tam jakoś, wiecie, zebrać w sobie, żeby tak zrobić wszystko. Tak mi się wszystko ciągnie, dłuży, też tak macie po podróży. Ja zazwyczaj jestem pełna energii, a dzisiaj no ja nie wiem, co się dzieje. No ale dobra, przechodzimy do food haulu z Lidla. Zapłaciłam trzydzieści osiem osiemdziesiąt osiem. Moniki zakupy widzieliście, teraz moja kolej. Cola zero. Pałki kurczaka chcę je upiec w airfryerze, skrzydełka na rosół, por, <clears throat> sałata lodowa, winogrona jasne, sok jabłkowy, masełko. No i nie było selera, a w sumie byłam w Morrisonie, mogłam zobaczyć, czy nie ma tam selera, no ale trudno. I kupiłam brukiew, pietruszka, nie pietruszka, marchewka, kabanosy, indyk i kurczak, kiełbasa mazurska, banany, tutaj mam gazetkę nową, mam tutaj tą bagietkę, tą taką chleb, chlebobagietkę, to jest ta na zakwasie, mam tutaj cztery te bagietki kanapkowe i cytryny. W Morrisonie zapłaciłam siedem funtów, sześć, nie wiem, jakoś tak, nie pamiętam. Kupiłam dwa makarony, jeden pewnie zużyję, ale niech, wiecie, drugi jest w domu. I wiecie co, kupiłam szklanki, no nie wierzę, poszłam po makaron i szklanki kupiłam. U nas ostatnio się, nie wiem, jakoś tak biły szklanki, że mamy mało szklanek, a zobaczyłam te funt pięćdziesiąt za sztukę tylko i stwierdziłam, no idealnie one tutaj kolorystycznie do naszego salonu będą pasować. No i kupiłam takie cztery szklanki, no po prostu takie są ładne. Pytałam się Moniki, czy chce, ale ona nie potrzebuje szklanek. No zobaczcie, w takie pszczółki, tu jest napis Be kind, be strong, bardzo fajne, be yourself. No super są, teraz na zbliżające się lato będą ekstra. Mm, dużo lodu, woda z cytrynką, pychotka. No ładne są, były jeszcze z flamingami, ale jakoś te bardziej do mnie tutaj kolorystycznie przemówiły. No piękne są. Funt pięćdziesiąt, myślę, że bardzo dobra cena. Jaką one mają w ogóle pojemność? No nie widzę, nie jest napisane, ale podejrzewam, że to jest więcej niż dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Myślę, że to jest trzysta. No śliczne są. Teraz upragniona kawka. Akurat mam nowe opakowanie kawki Starbucks. No. O.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej i wiecie, tęskniłam bardzo za moją kawką. Mm, to jest to. Tak tęskniłam za moją kawką, serio. Dobra, zanim y, zacznę rosołek gotować i mm, wiecie, kurczaki przygotowywać do pieczenia, to muszę popracować na komputerze, muszę vloga zmontować, także idziemy teraz to zrobić szybko, żeby już, wiecie, odhaczone było.
Always lost about something. Who knows if I can find a track that could lead me back to those days when we were.
To jest straszne, jak nasza walizka wygląda, ale no naprawdę super, super dotarła. Ekstra, cieszę się, bo już się tak zmartwiłam, co my zrobimy. No i teraz to otworzę, rozpakuję wszystko, nastawię pralkę i walizka idzie do śmieci. Będziemy nowych szukać. Będziemy musieli dwie kupić, takie same. Teraz patrzę, że to była walizka Samsonite. Jak my ją kupiliśmy, my ją kupiliśmy z drugiej ręki, ale ona była w stanie idealnym, a ile razy my byliśmy na wakacjach z nią, można policzyć na palcach od jednej dłoni, podejrzewam. Więc nie wiem, zawsze miałam naprawdę dobrą opinię o tej firmie, a no tutaj to jednak się nie sprawdziło. Ojej.
We said we would never give up. I feel so lost and confused.
Dostałam się do środka. Wiecie co? Cieszę się, że robiłam pranie na wakacjach, to teraz będę miała dosłownie kilka rzeczy do wyprania. No, <laughs> to jest tak wygodne, Monika też się bardzo cieszyła.
Higher, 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 higher. Why, why do we have to fall?
Mój długopis to będzie pamiątka z Fuerteventura. To jest długopis do mojego auta, tam będę go wozić. Bardzo ładny. Wiecie co, Max kupił taki kolorowy. I po prostu jak słońce świeciło, on tak świecił, tak, takie kolory, wiecie, roz, roznosiły się dookoła, rozpraszały się. No pięknie to wyglądało, naprawdę.
A, okulary te świecące, no i w końcu nie skorzystaliśmy z nich, a to dlatego, że tam były tak długie dni. Ja myślałam, że będzie się wcześniej robiło ciemno, a, a było tak jasno, aż wiecie, do, do samego wieczora. Super było. <laughs> O, Maxa, czapka piracka. O jacie. Same skarby teraz będę tu znajdywać. Pralka zapełniona, płyn wlany, granulki wsypane, wybielacz i... Ja się przestraszyłam, że coś czarnego tu wrzuciłam, ale nie, to jest bluzka z nadrukiem. Dobra. Ja wróciłam do stołu, tutaj siedzę dalej, montuję, a Lili koło mnie na torbie papierowej i zobaczcie, śpi, jest nieprzytomna. Ale co chwilę tak języczkiem coś mieli, tak jakby jej się coś śniło. O. Jest już dużo później, dużo, dużo później. Jadę po Maxa do szkoły. Rosołu jeszcze nie zaczęłam gotować. Cały czas rozpakowywałam rzeczy, układałam i tak sobie myślę już, co założę do, do Gdańska na podróż i wiecie, no jeszcze ten do, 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 dodatkowy jeden dzień muszę zabrać jakieś rzeczy dla mnie, dla Maxa. Wojtek sam się spakuje. No i zrobiła się właśnie piętnasta. Także jedziemy do szkoły. Wow. Nie wierzę, jest tak zimno, że ja w domu mam ogrzewanie włączone, a dopiero byliśmy w takim ciepełku. Boże, ja chcę tam wracać.
In London and Essex in a
O jeny, to się nie dzieje, jak mokro. <laughs> Nie wierzę. Cześć, Maksiu, ale pogoda co?
Tak.
Co to za pogoda ma być? <laughs>
A gdzie podziało się to słoneczko?
No gdzie się podziało te słoneczko, co? Zostało. Na fuercie, co?
Tak.
Siadaj do auta. Idź tą stroną, ja zaraz cię zapnę. Oj. Nareszcie nadeszła ta chwila. Gotujemy rosół. No dobrze, wszystko pokroiłam, obrałam i zobaczcie. Mięso tam jest na dnie ukryte. Na wierzch położyłam marchewkę i inne warzywa i tutaj się już nic nie mieści. Brukwi dałam tylko taki kawałek, bo więcej tutaj nie wejdzie. Zaleję to wodą i będę tak gotowała, dusiła, bo to ma być taka porcja, wiecie, na dziś, na jutro to jest taki garnek średni, ale nie za duży. Nie chciałam tego największego brać, bo to ma być taki esencjonalny rosołek, żebyśmy się najedli.
a nie taki, wiecie, do mrożenia jak zawsze robię, ale tak sobie myślę, że muszę chyba kiedyś kupić sobie taki garnek. Nie, między, coś między tym a tym największym, jaki mam, bo ten trochę mi mały jest. No ale dobra, jakoś to się ugotuje. I gotowe przyprawy. Później dodam liść laurowy, ziele angielskie. Właśnie się tak zastanawiam, z czym będziemy jeść kurczaka, bo wyciągnęłam, będę teraz przyprawiała i do airfryera wstawię i wyciągnęłam też tutaj kaszę pęczak. Taka, że jest pyszna, ale mamy też te świeże bagietki i nie wiem właśnie, z czym Wojtek będzie chciał, bo Maxowi mogę nawet z makaronem dać kurczaka, z makaronem, który będę gotowała do rosołu. Nie wiem, na razie zostawię, Wojtek sobie wybierze, Wojtek będzie trochę później. Nastawiam kurczaczki i chyba dzisiaj z Maxem na odwrót zjemy. Najpierw będzie kurczaczek, a później rosołek. I gotowe, tak dosyć dużo papryki posypałam, jeszcze trochę to poleję oliwą z oliwek. I gotowe. Ojeny. No to mamy kolejną robotę. Max niósł butelkę z cukierkami i tak bardzo chciał spróbować tego cukierka i zrzucił na ziemię i, i butelka się rozbiła i cukierków już na pewno nie dostanie, bo tam szkła są i sprzątanie kolejne. Ale po prostu te szkła wszędzie rozprysły. Ja już zaczęłam tamtą część odkurzać. Tutaj jeszcze rzeczy do prania leżą i zobaczcie, ale jak się roztrzasło. Ja, tylko szkoda mi Maxa, bo on tak bardzo chciał te cukierki zjeść, ale ja teraz będę się bała mu dać. No w drobny mak po prostu. Wiecie, że nam Max kafelkę obił? Ta butelka była dosyć ciężka i spadło i jest kafelka uszkodzona. Nie wiem, mam nadzieję, że wiecie, jak się będzie myło podłogę, to to jednak tak się troszeczkę ten kolor zrówna. Mam taką naprawdę nadzieję. O, tutaj to jest. No jest takie dziabnięte. Chyba że Wojtek czymś to podmaluje. No szkoda. Bagietkę, ten chlebek, bagietkę już pokroiłam, przygotowałam do obiadu. Tu jest sałata już zrobiona z oliwą, z solą, masełko przygotowane, makaron połamany, rosołek się pięknie gotuje, wodę nastawiłam na makaron i natkę pietruszki już też pokroiłam. I ogarnęło mnie takie zmęczenie, ten deszcz cały czas pada, robi się ciemno i niby wydaje mi się, że cały dzień nic nie robię, ale bardzo dużo zrobiłam. Rozpakowałam prawie wszystkie rzeczy, pralkę nastawiłam, teraz będę zaraz drugą nastawiać. Zmontowałam film, rolkę pomontowałam na Instagram, ogarnęłam plecaki, kurczaki, zakupy, Monikę odwiozłam, no non stop, non stop. Nie miałam dzisiaj od rana takiego momentu, żeby usiąść i, i właśnie czuję, że spada mi energia, chyba sobie zrobię kawę i dopóki te kurczaki się nie skończą robić, jeszcze gdzieś trzydzieści pięć minut, to chyba sobie po prostu z kawą posiedzę i nic nie będę robić. I nie wiem, jest godzina zaraz siedemnasta, ja miałam dzisiaj jeszcze pakować Mniej Maxa na wyjazd do Polski i nie mam siły i chyba to zostawię na jutro. Serio, ja dzisiaj będę to wszystko jeszcze ogarniać do godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Jeny, muszę wam się wyżalić. I nie będę miała sił już po tym. Jestem tak zmęczona po tej podróży, po, po tych kilku godzinach spania, że nie daję rady. Normalnie kryzys, ale jedna z was też mi pisała właśnie, że wróciłaś chyba też z Fuerteventura i, i też masz dzisiaj kryzys. To tak chyba jest po prostu po wakacjach, po podróży i jak się wróci do tej deszczowej Anglii. To jest jakiś koszmar po prostu. Cały czas pada. Wszystko jest tak mokre. Pralka gotowa. Nareszcie. Makaron się gotuje, muszę tylko go doglądać. Maksiu tam chodzi. Cieszę się, że jestem w domu. I tak mi trochę krótko, że jutro znów wyjeżdżamy. <laughs> Może to i fajne, nie wiem. Stresuję się tylko, że żadnych rzeczy nie przygotuję dzisiaj. Nie, już sobie postanowiłam, nie będę szykować i koniec. E, bo wiecie co? Sama nie wiem, czy trudniej jest się pakować tylko na weekend, czy trudniej jest się pakować na siedem dni. Bo na siedem dni bierzecie, wiecie, no bierzecie trochę tych rzeczy. A tylko na weekend jak lecimy z plecakami, to mogę tylko te najważniejsze rzeczy zapakować i no i mi osobiście najtrudniej będzie je wybrać. A jeszcze wiecie, no my mamy imprezę urodzinową, na którą no wypadałoby się ładnie ubrać. Chociaż dzisiaj rozmawiałam z Wojtka siostrą, dzwoniłam do niej, rozmawiałyśmy i mówiłam, że nie wiem, jak my mamy się ubrać, a ona mówiła, żebyśmy się absolutnie nie stresowali, że będzie w porządku. Już myślałam, żeby założyć jakąś sukienkę i pod to, wiecie, leginsy. I wtedy mogę na imprezie te leginsy zdjąć i być w sukience, a na następny dzień w leginsach będę. I taki ubiór może byłby najlepszy, ale wtedy jakie buty, bo nie mogę wtedy eleganckich, no bo jak będę w tych leginsach, najbardziej odpowiadałyby trampki. No nie wiem. <laughs> Najlepiej ma facet, nie? Spodnie, bluzka, buty i gotowy. Idę sprawdzić kurczaki. Posiedziałam trochę i mam wrażenie, że ten vlog będzie taki o wszystkim i o niczym. No ładnie już wyglądają, ale fajnie. A ja Wam powiem szczerze, że za bardzo przypraw do kurczaka nie miałam i w sumie posypałam je taką wegetą, jarzynką albo wegetą, już nie pamiętam, wegetę i papryką właśnie. Wiem, że kiedyś robiłam kurczaki z wegetą i smakowały nam nawet. Także mam nadzieję, że będą smaczne. Obiad gotowy, można nakładać. Max powiedział, że chce z makaronem zjeść. Smacznego!
Mamy godzinę dwudziestą zero trzy. Maciek właśnie wchodzi do domu. Okej. Okay. Dalej deszcz pada, a my zasiadamy do rosołu. Cześć Maciek.
Chlebek później. Cześć. To jest dla was wszystkich teraz, uwaga.
Chleb z, chleb z czekoladą?
Dla nas wszystkich? A co ty masz dla nas?
Nie. Myślę, że się bardziej ucieszysz.
Uważaj, nie spadnij, Max, ze schodów.
Ciasteczka z wróżbą.
Coś ty!
Jej!
O
Lubisz takie?
Tak!
A wiesz, co to jest?
jacie, o jakie fajne, dziękujemy.
Nie.
Nie wiesz? To są takie, tylko musisz podzielić dla wszystkich, dla trzech osób podzielić, okej?
O, już wiem, co to!
<laughs> On jeszcze tu coś dostał. A co to są?
Już wiem, co to jest.
Ojejka, to ze sklepu orientalnego.
To są takie.
A jaki to jest smak?
No.
Ow- owoce,
Nie wiem właśnie.
To jest takie same, co w szkole muszę robić.
owocowy, ananas, winogrona.
Tak. To jest takie, że otwierasz te ciasteczko i musisz je złamać i w środku jest kawałek papieru i tam jest napisane przepowiednia, co się stanie.
Fajne gumy.
To jest magiczne takie, co się stanie jest napisane i możesz potem zjeść te ciasteczko.
O!
To musisz podzielić dla trzech osób, bo to jest dla was wszystkich.
Dziękujemy.
Mhm, proszę. To możesz porwać.
<laughs>
A jaki to opalony. No ja ci pomogę, czy ty chcesz.
Leciaj, trzymaj.
No, <laughs> ale się rozsypią. A, nie, bo ty spadniesz ze schodów, to tak.
Maciek, on stoi na stopniu.
O, patrz, i masz teraz swoje.
A wy musicie tutaj w korytarzu siedzieć?
Tak.
<laughs>
Zobacz, i czy, czy się da podzielić. A to wcale tyle.
Nie ma?
Raz.
No nie ma, nie, nic.
Trzy. O, raz.
Wiecie co? Przed wyjazdem Wojtek kupił w aptece y, takiej internetowej leki na alergię.
To do Spytaj się
Zapłacił za nie ponad trzydzieści funtów. W tym dniu, kiedy wyjeżdżaliśmy, wylatywaliśmy, dostał Wojtek e-maila, że zostały wysłane. Nie, czy tego dnia miały dojść po południu. Teraz Wojtek przeszukuje wszystkie przesyłki, bo tutaj trochę doszło przesyłek do nas i nigdzie nie ma leków. No weźcie, trzydzieści parę funtów płacił za to i, i nie wiemy, co się mogło z tym stać. No, a po drugie, dalej nie masz tych leków.
No już.
No, ale nie, jeszcze tego nie, jeszcze nie. Trzeba najpierw złamać, bo tam jest papier w środku. Musisz tak? I tutaj, widzisz, gdzie jest zgięte, tam złamać, no. No. O. I teraz otwórz, wyjmij kartkę. Przeczytamy, co jest na kartce. Tam są w trzech językach napisane, musimy angielski znaleźć.
Angielski.
Tu jest. Tu jest napisane It's tough to be fascinating.
It's tough to be fascinating.
Bardzo trudno jest być ciekawym.
<laughs> Nie jest trudno.
Yes, yes, no.
No nie jest trudno. To ciekawe, co to znaczy.
Mati, a my tu mamy coś dla ciebie.
Ojej! Mówiłaś, że coś będzie, ale ja nie wiedziałem.
<laughs> To to są takie ciasteczka.
A to tak się... Ta pani tak się nazywała? Maria?
<laughs> Tak.
A no, myślałem, że od niej.
<laughs> Nie.
A jak fajne ciasteczki małe. Super.
<laughs>
A co to jest? Tak jak shortbread wygląda.
No właśnie, Mati, ja nie wiem, to jest chyba sześćdziesiąt procent migdałów.
A to może taka chałwa czy coś, albo fudge jakiś.
Nie wiem, ale chyba nawet zdrowe.
Ojej. Super. Ja już taką kiedyś mi kupiliście, ona była dobra.
Tak? Tak?
O, to dziękuję.
Może ostatnim razem z Fuerty.
No, ale to takie ładne pudełko jest takim.
No właśnie mi się to pudełko podoba. Chciałam ci wziąć inną, a potem wymieniłam na to.
Ta fajna jest i taka drobna ona jest, że łatwo się robi ją.
Zamknięcie. Mhm.
Fajnie. Ojej, jeszcze inną jakąś.
No, a tutaj wybrałam specjalnie, bo zobacz. Tutaj ona ma napis Fuerta.
A, że tak jak wy byliście, no.
No, nie wiem, czy dobra, czy nie.
Super.
Będziesz testował.
No, na pewno będą inaczej smakować niż ta zwykła, co ja kupuję.
Mhm, mhm,
To będzie fajnie.
Co to jest napisane?
mhm.
To dziękuję bardzo.
Proszę.
<laughs>
Co to jest napisane?
Oglądamy z Wojtkiem vloga. Jezu, jaka jestem ciemna. Oglądamy z Wojtkiem vloga i mi się przypomniało, że się z wami nie pożegnałam. Także chociaż buziaki wam prześlę. Mm, pa, pa. Do zobaczenia. Jutro od rana nagrywam kolejny film. Nasz wyjazd, wylot do Gdańska! Uhu! No i wielkie pakowanie rano.
Cukierka mam.
Uff. Mam plan co do sukienki, ale rano zdecyduję i oczywiście nagram wam. Pa!